Dzień dobry, witamy. Osman się będzie teraz wywnętrzał na wideo, więc kto żyw, kto ma ochotę, zapraszam, a kto nie, to lepiej niech ucieka. Ostatnio mam taką rozkminę, czy ja i Redziu, bo to razem rozkminiamy na spacerach, jak to jest, że ludzie nie chcą fundamentalnie poprawić jakości swojego życia. I to nie jest tak, że mi się wydaje, że ja mam odpowiedź na to, jak żyć i postępuj tym, co ja mówię i będzie dobrze, bo na to akurat monopolu, nawet abonamentu nie mam. Ale pomogłem ostatnio koledze schudnąć. Słuchał tego, co mu mówię i schudł 10 kg w miesiąc, więc w miesiąc, w 3 tygodnie. Więc mega. Sam wcześniej schudnął też dyszkę, ale zrobił to przez 4 miesiące. Pokazałem mu drogę, co trzeba zrobić. No i wszedł na tę drogę i schudnął dychę, ale powinien jeszcze schudnąć ze 20, żeby trzymać się w normach zdrowego człowieka. No był wielorybem, teraz jest półwielorybem. I mega zaskoczyło mnie to, że on przerwał ten proces w momencie, gdy te 10 kg już spadło, osiągnął ten cel cząstkowy. I złapałem się na tym, że sam miałem znacznie wyższe oczekiwania, wymagania, cele, granice wobec niego, aniżeli on sam. Czyli ja założyłem, że szykujemy się na olimpiadę, a on po prostu chciał startować w jakiejś lokalnej konkurencji, no nawet poza ligą, tak bym to nazwał. I teraz, <clears throat> kto popełnił błąd? Czy ja, zakładając, że on chce coś innego, że chce więcej, lepiej, czy on, zakładając, że chciał zbyt nisko to uderzyć? Albo, innymi słowy, czy specjalizować się w tym, aby ściągać do siebie więcej ludzi, którzy chcą osiągać, urywać dupy, no to wymiatać, czy takich już zdeterminowanych, takich prawdziwie zdeterminowanych, którzy szukają tylko sposobu jak, bo tą wewnętrzną chęć, że chcą, już posiadają, czy trenować, rozwijać się w pokonywaniu tych obiekcji. Ale wychodzi mi, że ile razy bym nie próbował, to za każdym razem, kurde, jeżeli ktoś nie chce, to on i tak ten projekt sabotuje, na przykład w przypadku odchudzania to może być jako przykład pokazać, że on więcej nie może, bo oszukuje z dietą na przykład, albo czegoś nie robi, albo wycofuje się z całego programu, który jest opisany. Tak samo z działaniami w internecie. Wszystko, co mówię, to działa. Bierzesz, robisz, działa. U niektórych działa to w miesiąc, u niektórych w 3 miesiące, u niektórych w pół roku, ale to zawsze działa. I ludzie wymiękają czymś takim, że Ja już nie mogę, już nie mam siły, o Jezus, już nie mogę. Czyli ciągnie ich to stare życie, utrzymanie tych starych nawyków. Inni wykonują pół tych poleceń, czyli ja mówię, napisz A, B, C, D na tablicy, a on pisze tylko A i mówi dobrze, nie wykonuje całej sekwencji. Albo robi to wybiórczo, albo nawet nie wkłada w to energii. Czasami ktoś pyta mnie o poradę, mówię mu, co zrobić. Widzisz, on niby robi to, ale to nie ma miłości, energii, ten projekt też później nie wychodzi, bo on tej energii nie dał. Też dużo się mówi o tym, że trzeba być gotowym, aby pewne rzeczy wdrożyć. No dobra, a może wcale nie trzeba być gotowym coś wdrażać, tylko trzeba to zacząć wdrażać. Też dużo o tym Rafał Mazur mówi, o zmianie siebie przez działanie, robienie, a nie dopiero jak będę gotowy, zmieniony, to działanie podejmę. Takie mam myśli. Ale też mam z drugiej strony myśli, kim ja w ogóle jestem, żeby komuś cokolwiek doradzać. I czasami w taką pułapkę się sam wpuszczam, że ktoś pyta mnie o coś, mówię mu moją najlepszą rekomendację, która wdrożona, zrobiona, przetrawiona, da mu efekt, a on jej nie wdraża, ja się dziwię, ale przecież on zapytał co, powiedziałem mu co, więc czemu, skoro jest dorosłym człowiekiem, on tego nie robi. I już się łapię później na tym, że ja mam wyrzuty sumienia, że kurde, a może go za bardzo wystawiłem na zbyt duże wyzwanie, ale co to w ogóle znaczy duże wyzwanie, skoro ktoś ma konkretny problem. Nie ma pieniędzy, mówię mu, co ma zrobić, on tego nie robi, dalej nie ma pieniędzy. Albo ktoś jest wielorybem, mówię mu, co ma zrobić, on tego nie robi i jest dalej wielorybem. Ale też dużo rozmyślam, dzięki mojej super żonie, wspólniczce Kamili, o wchodzeniu w nie swoje role. Może się dałem też wpuścić czyjąś rolę. Jak ktoś mówi mi, że potrzebuje mojej porady, więc ja myślę, że chcemy być w relacji uczeń-mentor, a wcale tak nie jest, bo on tylko po prostu chce pogadać, albo jego samo gadanie jest już działaniem, a w mojej definicji jest to zupełnie odwrotnością. Albo ktoś pyta mnie, jaką książkę przeczytać w jakimś temacie, ja mu daję i więc zakładam, że on to będzie wdrażał, on po prostu chciał sobie książkę poczytać wieczorem przy kominku albo zrobić sobie zdjęcie z książką, nie wiem, Gary'ego Vaynerchuka. Bo ktoś pyta mnie o narzędzia do sprzedaży w internecie, zawsze jest to Gary Vaynerchuk i książka Przebij się, Marcin Osman, Kamila Kruk. Nie? Więc kto, co, jak odpowiednio szukać, rozumieć, słuchać tego, czego od nas ludzie chcą. Dlatego na przykład w ogóle wymiksowałem się z branży usług. Czyli dlatego nie mam agencji reklamowej interaktywnej, co wydawałoby się być najłatwiejszą rzeczą na świecie dla mnie. Czyli gdybym ja dzisiaj zakomunikował, hej, otwieram agencję osmpower Media Agency, To byłby cały mój marketing i bym się od klientów nie opędził przez lata. Ale właśnie dlatego nie mam agencji reklamowej, bo ja nie chcę w branży usługowej działać w ogóle, żeby musieć przekonywać, oprócz samego robienia roboty, czyli działania w internecie online, też jest druga część, przekonywanie tych klientów, którzy sami przychodzą i sami chcą zapłacić, że no trzeba robić to, to i to, albo zbijanie ich obiekcji, przekonywanie i tak dalej. Jest bardzo mała grupa osób, która pyta jak, dostaje jak, wdraża, robi. To jest pewnie 1%, może 0,5%, a cała reszta gdzieś żongluje tymi obiekcjami. Też sobie myślę o tym samo. Czemu ja z jakimś działaniem zwlekam? Nie wiem, czemu czegoś nie robię. Rozkminiam. Ja sobie daję do tego cel do rozpracowania. Co ja muszę zrobić, żeby te rzeczy zaczęły się u mnie dziać, albo czym ja sabotuję siebie. Ale dalej, zdarzają się już momenty, gdzie na mega jakimś podświadomym poziomie nie znam się w tych tematach, więc też to zgłębiam. Ja chcę ten projekt sabotować. Ktoś powie, że chodzi o jakieś tematy z dzieciństwa nierozwiązane, albo jakieś wewnętrzne demony, albo poczucie winy, poczucie niezasługiwania i tak dalej. I za każdym razem, jak coś nowego u mnie się dzieje, taki jak dzień jak dzisiaj na przykład, gdzie rozkminiam, no kurwa mać, czemu to nie działa, albo czemu ta osoba się wycofała z tego projektu, skoro widzi wymierne efekty. W internecie to będzie, nie wiem, widzi zamówienia wpadające na konto i nagle zaczyna coś wymyślać, kombinować, zmieniać strategię i się te pieniądze nowe kończą przy jakimś tam momencie X. Albo ktoś chce schudnąć, schudnął i nagle zatrzymuje się, mimo tego już jest rozpędzoną maszyną i wygrywa ta natychmiastowa gratyfikacja. I znowu ktoś powie, że to dobrze, bo gdyby wszyscy byli wymiataczami, to byłoby źle. A ja właśnie uważam, że gdyby każdy był wymiataczem, to byłoby pięknie. Mam mnóstwo znajomych, którzy urywają dupy w projektach, w biznesach, mają mega fajny model i pokazują, że można prowadzić mega turbo życie, zarabiać super pieniądze i mając więcej czasu niż wychodząc na etat. A z drugiej strony dużo osób tak samo chce na tych etatach siedzieć, bo jest im tam dobrze, co jest spoko, pod warunkiem, że nie narzekają. Czyli cały ten vlog gadany, taki terapeutyczny trochę dla mnie chyba dzisiaj, jest po to, żeby kilka ważnych pytań zadać. Pokazać Wam też, jakie rozkminy mam, nie tylko marketingowe. I może jakoś to będzie wartościowe, przydatne, no bo dzisiaj ten temat tego odchudzania jest na pierwszym miejscu. Bo tak z tym kolegą właśnie mam.
Że są tak wymiernie widoczne efekty, że wydawałoby się, że nic nie stoi na przeszkodzie, skoro są już efekty. A to jednak jest inaczej, że ten mózg ludzki jest bardziej poskładany. No, więc nad tym muszę popracować ja, żeby potrafić szybko się od takich osób uwalniać, strzepywać z siebie. Że jak ktoś nie chce, spoko. Ale czasami właśnie w tą pułapkę wpadam, że komuś pomagam, osiąga wyniki i później sabotuję swój sukces, zaprzestając działania, które działa, bo ma to udokumentowane w postaci hajsu na koncie na przykład, czy tam wzrostu, nie wiem, odsłon na YouTubie. A on mówi, nie, wiesz, ja więcej nie chcę. Albo ja na więcej nie zasługuję. Albo jeszcze lepiej na poziomie nieświadomym on w ogóle to sabotuje. On nie wie, czemu tak spierdolił. On nie wie, czemu przestał. On no nie wie. Już. Z tym was zostawiam. Vlog Osmana. Gadany. Więc na pewno to milionów odsłon nie będzie miało, ale to nie o to chodzi. Może jedna, dwie, trzy osoby, może pięć. Sobie z tego coś głębszego wyciągną. Dziękuję wam bardzo.